Elo widzowie. Kurczę, to mi się włączyło. Chciałem tam podziękować za czterysta subskrypcji. No, ale pamiętam, jak niedawno było ile? Niedawno było je-, jedna subskrypcja, niedawno było dwadzieścia subskrypcji, niedawno było sto, niedawno było sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta. Teraz ma-, było trzysta pięćdziesiąt, czterysta. No, włączyły mi się jakieś dziwne rzeczy. Sorry widzowie, jakieś rzeczy mi się włączają. No. Mój kolejny cel to jest zdobyć, zdobyć pięćset subskrypcji. No co mi się tutaj włącza, widzowie? No, my to po prostu wbicie pięćset subskrypcji. Wbijcie, proszę, wbijcie mi je jak najszybciej. Kiedy wbijecie pięćset, potem sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset i do ładnego tysiąca. No. Jest takie śniegu na dworze w ogóle i tak dalej. No, więc wiecie. No, już to możecie zostawić suba i łapkę w górę, jakby inaczej. I jest teraz już pięćset, czterysta osób już nas jest, widzowie. czterysta osób. Więc wiecie, no, no trochę, te, troszeczkę to jakby jest, no wiecie. Możecie wbić też na kanał mojego kolegi Kamil S P C. Hmm. Wszystko, co chciałem powiedzieć i tak to się już nie zmieści w solcie, to będzie jakoś odcinek, widzowie. Wiecie, o co mi chodzi. No. Jeszcze jedna rzecz w sumie. Jak już wbiliście te pięćset osiem subów, to możecie, to napiszcie ten, w, to napiszcie w komentarzach nazwy swoich kanałów na przykład. Wbiję na ten, wbiję na te kanały i tak dalej. Zobaczę, ile macie subów. Pewnie w większości dam subskrypcję. Coś tam napiszę, wiecie. Hmm. Jeśli nie chcecie, to nie musicie oczywiście. Ale bym polecał. No, wbiję na wasze kanały. No i jeszcze jedna rzecz ogólnie. Byłoby to bardzo fajnie, gdybyście wbili te pięćset subów. Już powtarzam się chyba w ogóle. No jestem trochę zmęczony, bo na dworze jest, jestem, bo na dworze jestem, do domu wracam. I zobaczyłem niedawno, że mam tyle subskrypcji, więc pomyślałem, że nagram shortsa dla was. A bardziej, a bardziej mi to miał być shorts, ale już, no, on już trwa prawie trzy minuty, więc shorts to nie będzie. Niestety. No, jeszcze jedna rzecz. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym wrócił do Stumbla. Co mi się tutaj włącza? Czy chcecie po prostu, żebym wrócił do Stumble Guys? Byłoby mi bardzo, byłoby bardzo fajnie. Fajnie, gdybym nagrywał Stumbla, to byłoby jednak trochę fajnie, jakbym nagrywał Stumbla, waszym zdaniem. Napiszcie w komentarzach. Jak będzie dziesięć komentarzy, żebym, nagry-, jak będę, żebym nagrywał Stumbla, to powracam na Stumble Guys.
No, ogólnie postaram się, żeby odcinki były codziennie koło szesnastej. Nie wiem, czy mi się to uda dokładnie. Postaram też się, żeby były codziennie. To nic nie obiecuję ogólnie, wiecie. Jak na razie po prostu spróbuję wbić, spróbuję po prostu, żeby były odcinki najczęściej, jak najczęściej, wiecie, o co chodzi. No. Poza tym, no, chyba już będzie to wszystko. To, po co ja ciągle, no nie, no i tramwaj mi ucieka. No, trudno tam. Poczekam chwilę. No. Jeszcze raz się powtórzę, zostawcie sobie łapkę w górę. Ten w ogóle już cztery minuty ten odcinek trwa długo już. Mnie, to miał być zwykły trzydziestosekundowy short z podziękowaniami, a tu wyszedł czterominutowy filmik. No no. Dzisiaj wrzucę jakiś filmik z okazji tej. No na, nie na sto procent, ale spróbuję nagrać jakiś odcinek z okazji wbicia czterystu subów. No. Więc to będzie chyba na wszystko w dzisiejszym odcinku. Zostawcie suba i łapkę. <laughs> Zostawcie suba i łapkę w górę, sorry, że tak kurde się powtarzam. Pa widzowie.